Wraz z Nowym Rokiem wielu lubi stawiać przed sobą nowe cele i dokonuje postanowień na najbliższe 12 miesięcy. Jakie plany mają Opolanie i czy warto, zmieniając swoje życie, przywiązywać się do dat? O tym Maciej Dobrzański.
Tacy już jesteśmy, że nowy rok stanowi dla wielu z nas psychologiczną szansę na pozytywne zmiany, realizację założeń czy marzeń, ale czasami zwycięża przyziemna praktyka.
Te same cele co zawsze. Nie palę, to mi się udało. No i mam 5 kilo zrzucić. Jak wszyscy, jak większość ludzi na tym świecie. No, a czy to się uda? Zobaczymy.
Zdrowie to, jak wynika z relacji Opolan, rzecz najważniejsza, a reszta sama się jakoś poukłada.
Wyzdrowieć na pewno, bo mam kontuzję kręgosłupa. No i myślę, że po prostu tyle chyba. To najważniejsze, zdrowie najważniejsze.
Mniej jeść, więcej ćwiczyć i tak jak co roku, co zresztą widać po mnie.
Jestem na emeryturze, to ja tylko zawsze myślę o zdrowiu. Żeby było zdrowie, a reszta to już niech będzie tak jak jest, nie narzekam na emeryturę, jestem zadowolona. No i żeby moim dzieciom i wnukom się dobrze powodziło.
Wśród nas są i tacy, którzy raczej wolą brać życie takie, jakim jest. Jakieś takie konkretne zamierzenia, postanowienia na nowy rok pan ma może, czy nie?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze się pan w ogóle nie zastanawiał nad tym?
No dokładnie, nie, no tu jest czysty spontan.
A ja idę do przodu tak, jak ma być. Ja nie mogę planować, bo nigdy mi nie wychodzi.
Przeżyć, bo z dwójką to ciężko, a zwłaszcza, że ta mało śpi, więc mam nadzieję, że się w tym roku wyśpimy.
I kto wie, może to nawet i lepsza postawa, bo planowanie, jak ambitne by nie było, nie gwarantuje efektów. Co radzą zatem specjaliści?
Nie próbuj czynić tego, co inni, jakby wbrew sobie, tylko poczuj to, co naprawdę jest takie twoje i to wtedy będzie się realizować, ale bez oczekiwań, bez muszenia, bez chcenia, bez dat i bez cykliczności.
A nam pozostaje życzyć Państwu tego, aby zbliżający się rok był dla Was po prostu jak najlepszy. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.